Was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Majnuś kropka P L i witam was już chyba w bodajże piątym czy czwartym odcinku Strasznego Labiryntu. Tak, już się pewnie domyśleliście. I gramy. Dzisiaj będą, wyjdą dwa odcinki z tego. Nie może być więcej, bo... A, jest mój kolega Patryk, przywitaj się, zapomniałem o nim.
Cześć. Mm. Mm.
Jak? Mój kolega jest strasznie głupi.
Czuję się niczym sztuki ikona.
Nie obrażaj mnie.
Chyba Leona.
Au!
Jestem i niosę łuk inspiracji.
Dziadzie!
Jabłko! Marchewka!
A, tylko nie z pilota!
Odkręć wytrąb saszetkę całą.
Bo ci dam y, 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 siekierę.
Zakręć, jeżeli coś ci zostało. Tyle owoców! Też chcę spróbować z sokiem Leona.
No!
Mogę pozować? Pij tak jak lubisz i baw się śmiało.
O Boże.
Oj, nie złapałam.
Dobra, nie no.
Nic się nie stało.
To był żart żartami, ale chodź.
Soki Leona działają tak! Leon ma teraz soki nowe, marchewkowo-owocowe.
Tylko podnieś to siekierę, to ci nie wiem, co zrobię. To jest mojego taty rzecz. I połóż to!
Miotło go nawalać!
No połóż to! Bo przerwę nagrywanie, dziadzie.
Ej, jakby co, w domu możecie sobie dla starszego brata wziąć, wziąć, no wiecie, miotło i mu walnąć prosto w dżunglę.
Ale ja nie jestem jego bratem, to jest mój kolega. Tylko. Jak? Z którym mogę mu za zaufać zawsze. Bo to jest mój kumpel. A kto by kumplowi nie zaufał, to jest durnym dzidziuśkiem. Ale czasami się pokłócimy, a jak się pokłócimy, to jest źle.
Ale znów się pogodzimy.
E, tam parę dni jebuty i pobijemy się, ale się pogodzimy. Tak.
Damian,
Co?
nie chcę nic mówić, ale czemu ty rysowałeś do góry nogami? Patrz.
No tak wiem. Bo zapomniałam. Tak, bo byliśmy na takiej wycieczce do Kolna.
Na basen!
I tak.
Chciał powiedzieć ten głuptasek, ale nie zdążył.
Wie, i my co każdą środę co tydzień jest.
Ej, to jest ja.
Tak, wy, przecież jeden odcinek ja i ty jeden odcinek przecież. Tak, wytrzyj się.
Ty już tutaj nagrałeś.
Y, jeszcze nie. Dopiero pierwsze nagrywanie.
Czuję się niczym sztuki ikona.
No ile w tym jednym odcinku będzie
Chyba Leona.
Jestem i niosę łyk inspiracji.
tych gier, no wiem, strasznego
Marchewka.
I smak
labiryntu?
Kilka razy.
wakacji.
Odkręć, wytrąb
Potem
Trzeci raz
saszetkę całą.
Zakręć, jeżeli coś ci
tak.
to było.
zostało.
Tyle owoców! Też chcę spróbować z sokiem Leona. Mogę pozować.
Pij tak jak lubisz, baw się śmiało!
Więc w każdą środę można mnie spotkać.
Oj, nie złapałam.
Nic się nie stało.
Aż do piętnastego grudnia można mnie spotkać na basenie.
Soki Leona działają tak!
Leon ma teraz soki nowe, marchewkowo-owocowe.
Szkolnie. Zazwyczaj y, tam jesteśmy z klasą, to klasa, baseny, wiecie jak to wygląda. Potem dni. No fajnie na tym basenie jest.
Okej, czwarty raz i już koniec. No, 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 no.
Jeszcze nie, bo my musimy kilka odcinków, kilka minut z tego nagrać, potem odcinek ten prowadzisz z tym.
No weź już.
Look at the girls climbing trees, trying to touch the
No Damian.
Wprowadź harmonię do domu z systemem szaf Pax z wyposażeniem komplement.
moon.
Teraz wyposażenie komplement za pół ceny. Wystarczy kupić szafę Pax i mieć kartę IKEA Family. IKEA. Ty tu urządzisz.
Ale co z tego, my chcemy po dwa, dzisiaj dwa odcinki nagrać, tak? A ja tak.
Jak nagrasz taki jeden długi odcinek, no to już drugiego odcinka nie będę nagrywał.
Jak ja mam karty? Dobra, zaryzykuję. Siadaj. Siadaj. Bo cię dupą.
Ile można żyć na pudle? Sam boję się o te graty. Nie można dziś tego wszystkiego schować.
A ja cię.
Ale gdzie? No do szafy.
Nie przezywaj się, bo jak ja ci połamę tego chuja tępego, nie, nie, nie wyzaj na odcinku, hello.
Look at the girls climbing trees, trying to touch the moon. Watching boys in their shiny heels ribbons to balloons.
A, przepraszam, to nie było nowe.
Wprowadź harmonię do domu z systemem szaf Pax z wyposażeniem komplement.
Dziękuję tego. Ja właśnie chodzi nowe.
Ale nam się ułożyło.
Nie? Nie.
IKEA. Ty tu urządzisz.
Oj, wybaczcie.
Babcia Jadzia znowu wita.
Ej, no co się stało?
Babcia Jadzia znowu wita. No jaki
No ty tępy
chamcu.
Ty tępy chamcu.
Ramciu.
Myślisz, że to jest takie proste?
No, bo ja tu kilka razy przeszedłem.
Nie, Pocałował ją. Majnuś kropka P L ją pocałował.
To on to zrobił.
Nie.
Tak, bo wyłączy nagrywanie.
<laughs>
I się przyznaj.
Nie. Co ty zrobiłeś?
Przyznaj, przyznaj się, bo wyłączy nagrywanie.
O.
Halo? No cześć. Nic siedzimy. Jak?
No dobrze.
Ehe. Wyjdziemy zaraz na tylko. Dobra, cześć. Ehe. Dobra, cześć.
O Boże, gówno się włączyło.
Co? Okej. No to cześć.
No miałem.
Jaki głupek.
Chyba nowa część, patrz.
Ale jo. To ale jak to się obsługuje?
Czekaj. No ty tępy dziadku.
Dobra, wyłączamy nagrywanie.
Czekaj. E, już wiem.
E, ludzie, poczekajcie chwilę. Zanim przerwiemy nagrywanie, to musimy to sprawdzić.
To jest jeszcze fajniejsza część niż ten z myszką.
No jo.
Eee, niestety wujcio Patryk przegrał.
Dobra, nie zaczynaj z tym wujciem Patrykiem.
No dobra. Ludzie, to jest zaje, zajebiście fajne.
Dobra, teraz moja chwilka. Bo wujcie Patryk was zawiódł.
No jak to przejdziesz?
Jaka... Ej.
Dziadek. To jest twój drugi raz.
Ale wie... Ja więcej przeszłam niż ty, dziadyko.
Ale czemu ty wygrasz trzeci raz?
Ty też grałeś. Dobra, daj mi jeszcze na jedną randkę.
No tak.
Dobra, ostatnia, okej, jak przegrasz, to moja kolej. Dwa razy? To to dwa razy. Dziaba, da, ba, da, ba, da, ba, da, ba, da, ba, du. Da, ba, da, ba, da, ba, da, ba, du, ba, du, du, du.
Dobra, kończymy nagrywanie?
Mm. E, daj mi raz spróbować coś.
Dobra, koniec.
Jeden.
Nie.
Ale tylko jeden, nie dwa razy.
Nie.
Nie. Jeden. Nie szybko przyjdę.
Więc kończymy na dzisiaj, więc komentujcie i koniecznie subskrybujcie, ale możecie zalajkować, jak chcecie, więc cześć, pożegnaj się.
Cześć. Pa, pa. Będę tęsknił.